Dzień dobry, dzień dobry. Krzysztof Rapanujo Popylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy potrawę jednogarnkową prosto z Holandii, a nazywa się hete bliksem, czyli gorąca błyskawica. I na ten odcineczek serdecznie zapraszam. I może teraz tak szybciutko powiem, co będzie nam potrzebne do przygotowania tej jednogarnkowej potrawy. To przede wszystkim są ziemniaki, jabłka, cebula. No i żeby to nie było jałowe, dodamy kawałki boczku, usmażymy je, masło, pieprz, sól, musztarda, cynamon i kapeczkę mleka. I na koniec ugotujemy tą kiełbasę. Także co? Możemy zaczynać. Yeah! Teraz zabierzemy się do obrania ziemniaków, jabłek, cebuli. Pokroimy to, wrzucimy do jednego garnka i muszę powiedzieć jedną ciekawostkę, że hete bliksem jest już mniej znaną potrawą wśród młodego pokolenia Holendrów, także robimy wyjątkowy przepis. Drugą ciekawostką, którą wyczytałem w Wikipedii, jest to, że ten przepis jest znany również w niektórych regionach Niemiec, ale także u nas na Śląsku. I jakby właśnie mam pytanko do osób mieszkających na Śląsku, czy znacie ten przepis. To co? Jedziemy z obieraniem. I jak widzicie, wszystko wylądowało na palnikach, czyli boczek tutaj na patelni, smażymy to. Dalej garnek z ziemniakami, cebulą, jabłkiem, zalane to wodą. Gotujemy około 30 minut i garnek tutaj z wodą na tą kiełbasę. Wszystko odpalone. Za chwilę tylko zmniejszymy ogień rażenia, działania. Całość odcedziłem. Wszystko już jest ugotowane. Całość odcedzona. I teraz dodajemy nasze kawałki boczku. Dalej kawałek masła dajemy. Kapeczkę mleka.
Potem musztardy, 4 łyżeczki. Tu mam musztardę sarepską. Tu dwie i holenderską też damy dwie łyżeczki. Dalej przyprawy pieprzu możecie nie żałować. Ok. Sól, ale troszeczkę soli, nie za dużo, ponieważ ten boczek jest bardzo słony. I jeszcze na koniec troszeczkę cynamonu. Bierzemy tuczek, ubijak i całość teraz trzeba porządnie ubić i za chwilę tą kiełbaskę ładnie pokroimy. No i oczywiście pokażę Wam efekt końcowy. Rozpoczął się sezon jesienno-zimowy, także na kanale na pewno będą się pojawiały częściej przepisy kulinarne. No to co? Potrawa dzisiaj, potrawa jednogarnkowa hete bliksem. Próbujemy. Od razu może z kiełbaską. Tak jest. No, powiem Wam, daje radę. No, dobrze doprawione. To jest podstawą sukcesu, żeby nie było za bardzo jałowe. Tak jest. Bardzo dobra potrawa. Polecam. Łatwa w przyrządzeniu, jak widzieliście. Także co? Ja powolutku się żegnam. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hej!